Dobry wieczór społeczności Czystego Pupila, która tak fajnie nam się tu buduje przez ostatni czas. Nagrywam dla Państwa tak na szybko w celu wytłumaczenia jednej rzeczy, ponieważ dzisiaj rozwieszaliśmy balony do lokalu. Balony takie na okres świąteczny, reprezentacyjne, żeby jakoś ładnie zakryć na obecną chwilę tą jedną z rolet, którą mamy, żeby tak nie odstraszała, żeby było przyjemniej dla każdego. No i przez ten czas przewinęło się około 20 osób, którzy przyszli, zagadali, była nasza ekipa. Ja dopiero dowiedziałem się, teraz jestem na trasie, także zjechałem na parking wytłumaczyć, o co chodzi. Dowiedzieliśmy się odnośnie plotek o promocji na naszej myjni, że cena, która jest na obecną chwilę, ona zostanie podwyższona. Nie wiem, skąd to się wzięło. Jak to usłyszałem, to aż po prostu no, zdenerwowałem się, tak, ponieważ nie wiem, skąd się wzięły takie plotki. Nie ogłaszaliśmy tego ani na stronie, ani na miejscu, nie ogłaszamy tego na TikToku, ani tym bardziej na innych social mediach, które dopiero no, zaczynamy budować, tak? A z racji, że nie mam nikogo też do pomocy w tym aspekcie, ja wiem, że te inne socjale istnieją, mogli Państwo je gdzieś zobaczyć, a one jeszcze są na razie puste, ponieważ TikTok pozwala mi na tyle szybko się komunikować z każdym z Was, że jeszcze nie miałem czasu nadrobić tego wszystkiego. Jestem w obecnej chwili w trasie po schody dla tej myjni, ponieważ duża część z Państwa stwierdziła, że takie schody by się przydały, że te pieski, jednak nie każdy chce wskakiwać, dlatego pojechałem po takie schody, typowo 2 stopnie, żeby każdy z psiaków miał łatwo wchodzić, które będzie można sobie dokładać, odkładać, dostosować tak, żeby one nam nie zabierały miejsca, ale mówię, no w międzyczasie posłuchałem i na te 20 osób, od 3 różnych osób przewinęła się taka plotka, że my mamy na obecną chwilę promocję, że to tylko teraz tak na start i te ceny na pewno będą droższe. Nie będą. No, przysięgam, nie będą. Ta cena, która jest teraz wliczona, my chcemy na tej cenie być. Tą cenę chcemy utrzymywać jak najdłużej, na tej cenie się skupiamy. Tak samo nie zniknie funkcja stop, nie znikną inne rzeczy. Jedyne, co chcemy i może skąd to się wzięło, to ja ogłaszałem do ludzi, że na obecną chwilę z racji tego odpalenia, póki tu jestem, też póki się kręcę, póki cały czas przyjeżdżam, za każdym razem jak ktoś mnie spotka, to że jest promocja mycie gratis, czyli że po prostu wrzucam te 40 zł, tak, żeby Państwo mogli zobaczyć, że to w 100% wystarczy, żeby sobie wykąpać zwierzę, żeby wyprać je, Boże, złe słowo, żeby je wykąpać, żeby je wypielęgnować, żeby nałożyć odżywkę, że te 40 zł, które wydamy i spędzimy na tym lokalu pół godziny czy 40 zł, ono w 100% wystarczy. Może jakoś piąte przez dziesiąte w ten sposób wyszło, ale to była jedyna zasada promocji, o której powiedziałem, że za każdym razem, jeżeli ktoś z Państwa mnie spotka, no to po prostu ma to mycie gratis, tak?
Także nie wiem, skąd się wzięły takie informacje odnośnie podwyżek cen, że na pewno będziemy to zmieniać i tak dalej. Nie. Te ceny zostają, wręcz paradoksalnie też, no to złe słowo, wręcz na odwrót idziemy z automatem, którym ruszyliśmy. Myśleliśmy, że te fartuchy, które będą, w jakiś sposób się wspomożemy. Nie, też nie wyszło. W międzyczasie znaleźliśmy dostawcę i klienta, który zaoferował nam za bardzo dobre ceny w porównaniu do tego, co kupiliśmy. Rękawiczki nitrylowe, właśnie te fartuchy i rękawiczki chcemy oferować za darmo. Chcemy przygotowywać takie żetony, dzięki którym będziemy mogli to pobierać bądź ze stanowiska, żebyśmy mieli to w tym zestawie. Miejsce tych fartuchów, które na obecną chwilę będą. Bardzo dużo ludzi pisało o szamponetki, o jakieś takie rodzaje akcesoria. W ten sposób się skupimy. Ewentualnie na razie jakieś piłeczki, żeby te psy mogły się zająć i jakąś taką na przyssawkę, cokolwiek, tak? Ale zrezygnujemy z tych fartuchów, no bo według targów i rozmów było tak, a realia są tak. Chodzi o to, żeby te lokale były dostosowane jak najlepiej do społeczności, która jest tutaj na miejscu. Czyli to, czego potrzebujemy, to to dajemy. Bo to, że ja mam jakąś swoją wizję i chcę mieć w ten sposób lokal i czegoś takiego oczekiwałem, to nie znaczy się, że 100, 200 czy 1000 osób dookoła też ma taką wizję i chce to dopasowywać jak najlepiej. To i odnośnie tych płatności kartą. Ten terminal, on się zepsuł nam dzień przed uruchomieniem, dlatego ja nie wstrzymywałem tego dłużej. Uruchomiliśmy to na gotówce, natomiast dostałem już paczkę z nowym terminalem. W poniedziałek czekamy na aktualizację. Jeżeli dobrze wszystko pójdzie i ten terminal, ten, który teraz dostaniemy, będzie prawidłowo działać, to od poniedziałku będzie działać znowu płatność kartami. Także podsumowując, nie, nie podnosimy cen, nie, to nie jest żadna promocja na obecną chwilę. Jedyne, co będziemy zmieniać, to ten automat, żeby zaoferować fartuchy z rękawiczkami w cenie, w tamto miejsce dać jakieś szamponetki, zabawki, coś innego. Wszystko tak jak jest zostaje, tak samo funkcja stop nie znika. Nie wiem, skąd się wzięła taka plotka. I tak, jeżeli mnie Państwo spotkacie na miejscu, przepraszam, bo zimno trochę się robi, jeżeli mnie Państwo spotkacie na miejscu, to tak, jak najbardziej ja, tak jak mówię, oferuję to darmowe mycie, te testy, żeby sprawdzić i zobaczyć, że te 40 zł nawet na duże psy wystarcza. Mam nadzieję, że ten film trafi do Państwa, że wiele wyjaśni i proszę się tego nie słuchać. Zostajemy przy cenie takiej, jaka jest i dziękuję bardzo za uwagę.